Milton Greene i Marilyn Monroe. Może kochał ją jak żaden inny mężczyzna? Żadne z nich nie mówiło zbyt wiele o tym związku. Jedno, czego można być pewnym, to fakt, że gdy spotkali się po raz pierwszy, sfotografował ją jak jeszcze nikt wcześniej, a ona momentalnie uległa jego wizji. Milton zrobił jej tysiące zdjęć, w tym te najpiękniejsze. Jednak nigdy, nawet gdy ich drogi się rozeszły, nie chciał na nich zarobić. W wyniku serii dziwnych transakcji i spraw spadkowych wiele z tych zdjęć pozostało w Polsce, do zeszłego roku niepublikowanych i całkiem zapomnianych. Historia, którą opowiadają, jest zdumiewająca. To historia ubóstwianej kobiety, a mimo to ogromnie smutnej. Kobiety, która uwierzyła, że realizując wizję siebie stworzoną przez pewnego mężczyznę, ucieknie swemu przeznaczeniu.
I ain't the kind of girl you thought I was. At all. It's true.